Najpiękniejsza biżuteria, jaka może być na świecie. Cudo, po prostu cudo. Fajne powietrze, po burzy, po deszczu. Planowałam w tym odcinku wrzucić trochę treści ogrodowych, część moich kulek rozkwitajek, no i na koniec życzenia dla Was, ale pomyślałam sobie nie. Już nawet zmontowałam kawałek tego filmu, ale jednak wycinam z niego tę część ogrodową. Tę część ogrodową może Wam wrzucę po świętach, a teraz chyba jednak chcę, żeby ten odcinek był taki naprawdę świąteczny, więc przyjmijcie ode mnie te parę słów, które dzisiaj tak chcę od serca osobiście Wam przekazać. No a przy okazji Wam też pokażę to, co jest dla mnie wielką radością i co też dla Was przygotowuję. To myślę, że to zestawienie będzie chyba najlepsze w tym czasie dla Was. Co prawda jeszcze nie do końca dopracowaną wersję, bo tam pewnych szczegółów brakuje, zobaczycie potem, ale już taka pierwsza wersja moich rozkwitajek, czyli kuleczek kokosowo-czekoladowych, które jem już od dawna, które zaspokajają moje potrzeby słodyczowe, które sprawiają, że czuję się po nich dobrze, dlatego też chcę je Wam zaproponować. No a ponieważ dzisiaj pierwszy klient się pojawił, tak znienacka, naprawdę niespodziewanie, przygotowałam dla niego 5-6 takich pudełeczek, bo potrzebował dla kogoś na upominek.
Więc wykorzystałam ten momencik i po prostu nagrałam jakieś tam fragmenciki z przygotowania i będziecie mogli już taki efekt prawie że końcowy zobaczyć. I taka wersja już w opakowaniu. Te są czekoladowe, a te kokosowe. Teraz robimy jeszcze jedną przekładkę tutaj. No a tak dla Was, to jeszcze będę chciała wymyśleć sobie jakąś etykietę. Może tutaj takie kółeczko jakieś fajne powiesić. A do środka planuję jakąś myśl dnia swoją dla Was, wisienka na torcie. I to w sumie będzie moje takie pierwsze zamówienie, ale pakowane ręcznie. Zobaczcie, daje mi to niezwykłą frajdę, bo też mam taką świadomość, że ludzie będą też od strony zdrowotnej zadbani. A ponieważ wiem, że ta osoba w przeciągu mniej więcej 2 godzin będzie te prezenciki komuś wręczać, to weźmiemy takie coś świeżego z ogródeczka i do każdego dorzucimy. Jak ktoś byłby z okolic i chciałby z taką dekoracją żywą, to jak najbardziej może się zgłosić i wtedy taka będzie piękna. Po burzy, po deszczu. Tak mnie to cieszy, że 2 razy było takie mocne lunięcie tego deszczu. Wczoraj w nocy, dzisiaj sobota. Rzeźko, trochę wietrznie, ale i słoneczka nie brakuje. No i taką mam okazję, żeby oczywiście powiedzieć do Was coś dobrego, coś miłego. Przy okazji tych świąt, które przecież taką okazję nam wszystkim dają, którzy jesteście ze mną od początku kanału, czyli tak naprawdę od roku, i moim nowym widzom, abyśmy po prostu wszyscy w tym czasie mieli taki spokój w sobie, mieli dużo uśmiechu dla swoich najbliższych, znaleźli czas na to, żeby po prostu się wyciszyć, ucieszyć, popatrzeć na ten cudowny nasz świat.
Abyśmy zatrzymali te swoje myśli, które gdzieś tam w ciągu naszej codzienności nam biegną do przodu. Abyśmy odpoczęli i nabrali takiego zastrzyku do naszej codzienności. I w ostatnim czasie wiele osób choruje. Zdrowia życzymy sobie przy chyba niemalże każdej okazji. Tym razem też nie może być inaczej, bo rzeczywiście widać, jak bardzo ono jest nam potrzebne. Kiedy je tracimy, to wtedy wiele rzeczy przestaje mieć znaczenie, sens, zadowolenie. A przecież po to jesteśmy na tym świecie. Po to mamy oczy, nogi, ręce, żebyśmy mogli z tego dnia, z tego naszego życia korzystać całymi garściami w pełni. No i to zdrowie nam po prostu jest niezbędne do tego. I myślę, że te kulki, które Wam akurat w tym odcinku może nieprzypadkowo proponuję, też są takim symbolem zdrowia, symbolem radości, ale też jednocześnie chyba taką radością dla mnie, że mogę coś dać światu, coś, co każdy z nas tak naprawdę lubi, czyli coś słodkiego przekąsić sobie w ciągu dnia. Coś, co po prostu nie szkodzi, ale daje nam tą dodatkową energię i po prostu coś takiego drobnego dla naszego ciała i też psychiki, bo jedzenie to nie tylko ciało, ale też nasze emocje, które czasem potrzebują zauważenia, a czasem potrzebują jakiegoś wsparcia. Więc takie moje wsparcie przy tej okazji Wam chcę przekazać. Też Wam dziękuję za to, że jesteście ze mną, że piszecie miłe komentarze, że wspieracie mnie również. Ja to wsparcie Wam chcę przekazywać w tych odcinkach, przy okazji też świąt. I jestem z całym serduchem z Wami i chcemy rozkwitać w naszym życiu. Jak ten świat jest piękny. Jest piękny. Po prostu piękny. Uciekamy, uciekamy. No już co? Jesteśmy, co jesteśmy, co jest ten świat? Cudny jest ten świat. Zachęcam Was do kontaktu ze mną w sprawie kulek. Możecie do mnie napisać wiadomość prywatną w mailu. W pierwszym komentarzu podaję Wam taksierozkwita@gmail.com.
Podaję Wam też numer telefonu do kontaktu, możecie bezpośrednio zadzwonić do mnie albo napisać SMS-a. Mam w planie też przygotowywanie takich właśnie boksów wdzięczności na różnego rodzaju imprezy, więc gdybyście potrzebowali, będziecie mieli jakąś imprezę, to możecie sobie właśnie takie pudełeczko dla swoich gości na podziękowanie na koniec imprezy właśnie przekazać na chrzciny, czy komunię, czy urodziny, imieniny, więc gdybyście potrzebowali w ilościach hurtowych, no to też jest taka możliwość. Bliżej mogę też dostarczyć, a dalej wiadomo, raczej wysyłkowo. Chyba że naprawdę były to bardzo, bardzo duże ilości, więc to też miejcie na uwadze. Jakie ładne, jakie śliczniutkie, maluśkie, równiusieńkie. O, ale piękne.